W poprzednim odcinku.
O wiem, dobra, to będzie genialne. Nie, nie będzie!
I tak to jedzie dalej.
A, okej. To coś nowego. Teddy jesteś? Jesteś. Teddy Westside. Jedziemy do przodu, Teddy Westside. O kurde. O kurde.
What is this place? I think we should keep quiet.
Mam przez to rozumieć, że nie powinienem to świecić. Quiet. Oj, podbiegnę. Albo nie. O, fajnie. Ładnie tu. Wow. Fajne miejsce. Oj, fajne. Podoba mi się. Tu nic nie ma. Dobra. Tam coś jest. Wymaga mojej uwagi.
Those floaty things, they look like memories. Maybe the next one is behind those roots.
No dobra, a tutaj? Coś mam. O! O! Dobra, widzimy, co nas czeka tam. <laughs> Puzzle. Śmieszne. <laughs> Okej. Behind those roots. Dobra, to wchodzimy tędy. Uuu. Nice. Me gusta, tu coś widzę już. Przewidziało mi się. Chyba. Tak czy nie? Przewidziało mi się. No dobra, trudno. To śmigamy tam. Albowiem ładny obraz. Rusza się. Wow. Wow. Okej. Fajnie.
Fajnie, ale czuję lekki niepokój. Jak dotąd nic nie spotkaliśmy. Nie wiem, na ile powinienem się z tego fantu cieszyć. Ale cóż. Wow. Okej. Spokojnie. Trzeba po prostu iść po cichu, powoli i ostrożnie. Co to było? Słyszę kroki. Co to było, Teddy Westside? Nie wiem. A tutaj? Aha. Okej. No mam nadzieję, że nie mijam nic. Co to za dźwięki? Cały czas słyszę coś chodzącego po wodzie. Tylko nie wiem co. Niepokój nie daje mi spokoju. Haha, dobra. Mogę wejść po tym konarze? Nie. Niestety. Co to kurna jest? W sensie to, co kroczy. Bo ja to słyszę i to cały czas, tylko... Tam jest chyba puzzle. Jak się tam dostać? Nie wiem. Idę jak widzę, a widzę krzesło. Możliwość wspinaczki. O, i teraz znowu słyszałem to coś. Tylko co to cholera było? No nic, mniejsza. Byle do przodu, tak? O, Teddy Westside. Idziemy. O.
Okej. W razie czego wiem, gdzie się schować. Hopsa sasa. Hopsa sasa. Spokojnie. Czy to są kurwa oczy? Dobra, to była meduza, która... Okej. No okej. Okej. Kaftann. Witaj. Witaj w czeluściach twojej wyobraźni. No. Zdejmij spodnie. <laughs> O rany. Znowu ty? Tylko brzydszy. Czy ja się tu powinienem ukryć? Nie wiem. Mogę cię zgasić? Nie mogę. A mogę cię nieść ze sobą? Też nie mogę. Hej, drogie panie. Cieszę się, że was widzę. Pierdol się. Dobra. Co my tu mamy? Uuu. Materacen. A co za tym materacem? Nic. Nic ciekawego. Opa. Dobra, jest fragment. Jest samochód. Brrr, rozbił się. Mam. Witaj, Robalu. Wyglądasz sympatycznie niż twój kuzyn, którego to widzieliśmy poprzednim razem. Coś będzie? Nie, myślę, że jakiś sekret. A tutaj? Nie, nie przejdę. Nie przejdę. Co to? O! Okej. Dokąd to prowadzi? O, to jest pytanie. Pytanie, szarlatanie. Pogubiłem się, czy nie? Czyżby tu? O! Skrót. Słyszę głosy. I to nie są głosy w mojej głowie, bynajmniej. Dobra, wio. Pieprzamy stąd. Mamy po co przyszliśmy, tak? Fuck. Wiedziałem, że tam coś było. Pieprzone meduzy.
Nara. To jest wygrana po mojej stronie. No nie? A ty, co mi dasz?
This place feels... Let's not dwell here for too long.
Nie ma problemu. A teraz tamta strona, okej. I kolejny obraz. Martwi mnie troszkę, że jak dotąd nie spotkaliśmy tamtego kałabangi z początku. No, ktoś coś wypił i wszedł do jeziora, w sensie jakaś pani. To niedobrze. Bardzo niedobrze. O kurwa. Spoko. Tu będę bezpieczny. Am I right? A ty to kto? To był zły pomysł. Halo? Nie ma jej tu. A. Zaraz. Nie mogę tego przesunąć. Po co miałbym wchodzić na łóżko? Ciekawość mnie zżera. Nie mogę. Dobra, srać na to. Pies to dymał. Wchodzę tutaj. Nightcrawler. <laughs> O! Mogę cię podrapać po stopie? Nie mogę. Dobra, raz się żyje. Huh? Nic z tego. No nic.
Alkohol. Więcej alkoholu. Wyrzućmy go stąd na wypadek, gdybyśmy się musieli tu ukryć. Bardzo ładne udźwiękowienie. Mamy rysuneczek, mamy pufę i mamy drzwi, do których potrzebuję owej pufy. A teraz pufa zejść z drogi na wypadek, gdybym musiał uciekać. Okej. Jesteśmy po drugiej stronie. To dobrze. Zamknięte? Nie. Aha. Oh shit! Kto to? Ja pierdzielę. Kto to był? Kto to był? Dama z jeziora, ja pierdzielę. O, w dupę. Przesrane. Nieprzeciętnie przesrane. Swoją drogą, na jakie horrory jeszcze czekacie w tym roku? Wyszedł The Forest. Powiem wam szczerze, że wychodzi masa fajnych, naprawdę. Routine. Soma, choć Soma od chyba twórców Amnezji to dopiero 2015 rok. Tak czy siak, Routine to będzie Routine to będzie coś. Powinien być cicho, nie? Fuck. Mam wejść tu? Tam coś jest. Czy to mi pomoże w ucieczce? Potrzebuję tu czegoś, nie? Trójkąta potrzebuję. Cholera, przesrane. Dobra, jest strasznie. Tak strasznie, że fajnie.
What the fuck? O kurwa, jak się przestraszyłem pływającego czegoś. Dobra, wio, spierdalamy. Wio. Okej. Widziałem ją. Ja pierdolę, jakby tu się teraz wychyliła, to bym się chyba zesrał. Odgryzłbym sobie język ze strachu. Tam coś jest. Ona potrzebuje mnie. Fuck. Nie idź tu, nie idź tu, proszę cię. Nie miałem checkpointa chyba dawno, błagam cię, idź stąd. Kurwa. Nie, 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 błagam, nie, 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 nie. Nie. Nie, nie podoba mi się to. Fuck. To tak profilaktycznie. Na przyszłość. Czołgam się. Tędy? Gówno. Muszę wracać. Nie słyszę jej. Wskazówka.
Nie wiem, że co, że mnie tu nie dosięgnie? Fuck. Tam coś jest. Nie podoba mi się tu. Tam po prawej coś jest. Cholera, niepokój jest taki, że niby jej nie widać, ale jednak. O fuck. To już po mnie. Albo nie. No tu jej raczej nie będzie, nie? Prawda? Jej, wygrałem. A jej jest smutno. Może się boi hałasu. Nie rozumiem. Fajne te wskazóweczki, serio, ale kurde. Dobra, zastanówmy się. <gasps> Klucz. Dobra. Tam jest wyżej, tam jest nieco niżej. Dobra. Idziemy, ciśnij. Musisz się tam przecisnąć. Albo nie musisz, jak ci się żywnie podoba. Z tego co widzę, to nie musisz. Ale ja mogę być tu. O dziwo. Kurwa, ona tu idzie. Chodź tu, pudło, chodź tu. O kurwa. Nie wejdzie, tu jest za duża. To jest pewne. Aha.
Mam tylko nadzieję, że poszła tam do wody. I że już nie wróci. Bardzo byłbym wdzięczny, gdybym nie musiał już jej oglądać. A muszę robić kółko. A muszę zrobić kółko. Co jest kurewsko niepokojące. O kurwa, już po mnie. Nie? Nie, chyba nie. Tak czy siak. Przez chwilę mi się wydawało, miałem powiedzieć, że może ja po prostu idę cały czas, wiecie, na czworaka i dlatego nie udaje się jej nie znaleźć. Jest to jakaś... Uspokój się, młody, uspokój, jej tam nie ma. Pies ją dymał, pieprzyć ją. Niech sobie tam idzie. Serio, niech idzie tam, grzebie sobie w nosie, cokolwiek. Fuck. Kurwa, jestem dwulatkiem, a resztę życia spędzę w beczce. Niech to szlag. A. No to wio. Już blisko. Bardzo blisko. Muzyka ucichła. To zły znak. Spieprzamy. Sio. Dobra, wypad. Wypad, młody, wypad, wypad. Wio, wio, wio. Już prawie koniec, już prawie koniec. Nie, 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 kurwa, nie, tylko nie to. Wiem, kurwa, wiem, nie odwracam. O, ja pierdolę. O Jezus Maria, ja pierdzielę, wal się. Stara babo. Paskudo, jędzo, franco, mendo, ja pierdzielę. Ha, pocałuj mnie w, wiesz, piżamę. <laughs> O, Jezu. A, ulga. Mam to z głowy. Podniosłem fragment, podniosłem, tak. Się przez chwilę nad tym zastanawiałem, bo w sumie przy pierwszym kluczu podnieśliśmy fragment, ale...
Dziewczynka i jej mama. Dobra. Chyba nie jestem dziewczynką, nie? Zresztą. Mniejsza. Mogę być i dziewczynką. Oj. Wyrżnąłem. Więcej wody. Kurwa. I labirynt. Muzyka. Tylko nie ta pieprzona muzyka. Ja doskonale wiem, co to znaczy. Muszę się to ukrywać. Przed tym cholernym stworem. Fuck. O, fuck. O, fuck. Tutaj, błagam, zmieść się. <laughs> Długie nogi, długie ręce, ja cię kręcę. Długie nogi, długie ręce, ja cię kręcę. Jestem mniejszy, ale zwinniejszy. O Jezus Maria. Urwanie nosa, głowy, jąder. Przesrane. Gdzie ja się muszę dostać? Gdzie ja się muszę dostać? Gdzie ja się muszę dostać, aby tu... Ciekawe. Przepraszam, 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 przepraszam. Dziękuję. Za każdym razem, jak widzę odbicie na wodzie, mam wrażenie, że to ta szuja jest już blisko. O rany. Udało się. Udało się. Ja pierdzie... Nie, kurwa, nie, nie, nie. Gdzieś z tamtej strony jest. Tylko gdzie? O, fuck. Odwal się, paskudo. Czego akurat w tamtą stronę musiała poleść? Jak ja tam teraz przejdę? Zobaczę przez ścianę? Nie. O! Aha! Cwaniaczek. Słyszę mamę, jak śpiewa. To znaczy, że muszę się tam udać. Kurwa mać.
Idzie paskuda. Niech sobie idzie. Niech gnije. Gdziekolwiek idzie. Byle nie w tamtą stronę. Jestem groźnym dzieckiem, słyszysz? Mam celownik na środku twarzy. Mogę cię zniszczyć w ten sposób. Ciśniemy, młody. Nie, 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 kurwa, nie teraz. Młody, nie teraz, błagam, nie teraz. Zawsze, ale nie teraz. Jestem, o.
The next memory. Ah, it's your book. Listen.
They had not dug far before it started to rain. Quickly, climb out, or there'll be trouble again. See, the little bunny is climbing out of the hole.
Żegnaj, brzydka babo. I cześć, mamo, i kolejne wspomnienie. Ja pierdzielę. Urwanie głowy. Urwanie głowy.